Cześć i witam Cię ponownie. Dzisiaj chciałbym poruszyć jeden temat, a mianowicie dlaczego Ty powinieneś przy prowadzeniu własnej działalności gospodarczej wypłacać sobie miesięczną pensję. Zapraszam. Zanim dojdę do zwizualizowania tego <laughs> przykładu, pozwól, że wyjaśnię Ci jedną rzecz. Prowadząc własną działalność gospodarczą, Twoje przychody mogą być tak naprawdę różne. Raz możesz być nad kreską i to srogą, a raz możesz być na zerze, a raz pod kreską. No, co jest logiczne. Ciężko czasem możesz oszacować co do zasady, ile w danym miesiącu jesteś w stanie wyciągnąć, ale no, raczej nie jesteś w stanie, przynajmniej jeśli prowadzisz firmę handlową, nie tylko skupiasz się na usługach dla stałych klientów, no to nie jesteś w stanie stwierdzić, jak te misje zakupowe klientów potoczą się w tym miesiącu, jak wysoka będzie sprzedaż. Dlatego warto jest na początku miesiąca lub w innym dogodnym dla Ciebie dniu wypłacać sobie miesięczną pensję. Niezależnie od Twojego zysku, ale wypłacać sobie stałą pensję, która w momencie, kiedy zarabiasz no dużo, zostają Ci nadwyżki. Jeśli jesteś pod kreską, no to tą pensję wypłacasz sobie z tych nadwyżek. I teraz tak, jeśli chodzi o mnie, ja miesiąc zaczynam z reguły od minusa, to znaczy takiego wirtualnego minusa, czyli sumuję wszystkie koszty stałe, tam mam swój plik, sumuję wszystkie koszty stałe, jakie wiem, że poniosę w tym miesiącu, no i zaczynam miesiąc. Do tych kosztów oczywiście stałych, no zaliczam również tą moją pensję. Z uwagi na to, że ja jestem płatnikiem VAT, to wliczam również te koszty, które ponoszę, na te, które są owatowane, że tak powiem, mogę sobie odliczyć od tego VAT i te, od których no, VAT-u nie mogę odliczyć, czyli na przykład ubezpieczenia społeczne, tak, cały ZUS. No, jeśli sobie wypłacam pensję w miesiącu, no to też niejako nie jest mój koszt, to znaczy wirtualnie jest to kosztem w moim pliku, natomiast nie jest to koszt, od którego będę mógł sobie odliczyć, prawda, VAT. No i teraz tak, generalnie to, co mi zostaje na koniec miesiąca, ten mój zysk, przychód, ja go nie ruszam. Zostawiam go na kolejny miesiąc, bo w kolejnym miesiącu zaczynam również miesiąc od minusa i wypłacając sobie właśnie tą wspomnianą wcześniej pensję. Dlaczego tak robię? No zaraz Ci pokażę na małym przykładzie. Dajmy na to, tu będą Twoje biznesy, czyli biznes 1, biznes 2, biznes 3 i biznes 4. Czyli według zasady mojej biznes na boku, nie prowadzę jednego biznesu, tylko cztery różne aktywności. Dajmy na to, biznes 1 to jest w moim przypadku Allegro, biznes 2 to może być fotografia, biznes 3 copywriting i biznes 4 jakieś tam pozostałe usługi. No i teraz tak, ważne jest, aby co miesiąc otrzymywać jakiś przelew, tak? Czyli dostajesz, no, każdy biznes określoną liczbę pieniędzy Ci zarabia. Te pieniążki, które zarabiasz dzięki Twoim biznesom, no, muszą wylądować na Twoim koncie bankowym. Koncie, które oczywiście jest na białej liście podatników VAT, bo jakżeby inaczej. No i pieniądze z biznesów znalazły się na Twoim koncie, są w Twoim posiadaniu. I teraz zobaczmy, jak one mogą się rozchodzić. Masz pieniądze na swoim koncie, więc musisz je jakoś rozdysponować. No i oczywiście rozdysponujesz je między koszty stałe, koszty zmienne, które no, mogą rosnąć w zależności od tego, jak prowadzisz Twój biznes. Moimi kosztami zmiennymi mogą być na przykład paliwo do samochodu, w zależności ile go zużywasz, lub materiały do pakowania, czyli im więcej wysyłam paczek, tym więcej potrzebuję materiałów do opakowania ich, na przykład kartony, folie itp. itd. Wypłaty dla pracowników, to logiczne, że co miesiąc, jeśli zatrudniasz pracowników, musisz im wypłacać pensję. Podatki, czyli PIT, VAT, towary. Prowadząc firmę handlową, pewnie musisz się w nie zaopatrzyć, więc wypadałoby coś czasem kupić na stan. Twoja pensja. I tak się zastanawiam, bo trochę dużo mi z tych przelewów zostało, bo zapomnieliśmy o jednym. ZUS. Chyba odpowiednie naczynie wybrałem, chociaż wydaje mi się, że powinien tu być garnek złoty z dziurą w dnie, ale myślę, że dla wizualizacji wystarczy taki. No i teraz tak, to co nam zostało na koncie, to są nasze nadwyżki finansowe, no, które możesz zastosować do albo wypłaty własnej, oczywiście czego przy prowadzeniu własnej działalności gospodarczej nie zalecam od razu, natomiast możesz zastosować do inwestycji, czyli koszty reklam jakieś, żeby promować swój biznes, no i inne rzeczy, którymi możesz dysponować. I dlaczego to jest takie ważne, żeby ta nadwyżka finansowa przynajmniej na koniec miesiąca, no dlaczego powinno jej troszkę zostać? No bo dajmy na to, pozbyłeś się i wypłaciłeś sobie ją jako pensję, czyli w nadwyżkach nie masz nic i teraz przychodzi koszt zmienny, zepsuł się samochód. No, wymaga on naprawy. No i teraz, jak widzisz, z pustego nawet Salomon nie naleje. Nie będzie można dokonać szybkiej naprawy.
To znaczy pewnie jakoś wykombinujesz jako przedsiębiorca, jak takie pieniążki uzyskać, ale chodzi o to, no, żeby nie starać się być na tym minusie, żeby ta płynność finansowa nie zaszkodziła Ci w ciągłym funkcjonowaniu Twojego biznesu. No i tak to mniej więcej wygląda. Wiadomo, w biznesie jest ważny przepływ pieniężny. Im więcej pieniędzy przepływa przez Twoje konto, im więcej pieniędzy masz z projektów, tym więcej będziesz mógł miesięcznie sobie zostawić. Jeśli nadwyżki finansowe przez kolejnych kilka miesięcy no, są troszkę wyższe niż w poprzednich, to ta pensja, którą sobie mogę wypłacać, mogę sobie pozwolić na ciut wyższą wypłatę tej pensji. Jeśli oczywiście nie było żadnych dodatkowych kosztów w tych miesiącach, no bo to jest logiczne. No i co jest fajnego, szczególnie jeśli prowadzisz własną działalność gospodarczą, o czym musisz pamiętać przy wypłacaniu sobie pensji. Własna działalność gospodarcza, nie możesz jej traktować na równi z pracą etatową, a to z powodu zmienności no, przychodów, tak? No, często bywa tak, że znajomi na przykład zapytają Cię, no to ile Ty zarabiasz w tej swojej firmie? No i z drugiej strony wypłacając sobie tą miesięczną pensję, nie wiem, 5 tysięcy, 10 tysięcy, ile tam, nie wiem w jakim biznesie siedzisz, no to możesz łatwo odpowiedzieć. No i wystarczy Twojemu rozmówcy taka informacja. A to ile relatywnie, to że na przykład zarobiłeś więcej, ale kupiłeś nowy samochód, kupiłeś jakieś inne środki trwałe do firmy, no to wiadomo, że firma przez to jest w cudzysłowie bogatsza. Może nie jeśli kupujesz dobra jakieś typowo konsumpcyjne, ale na przykład jakieś, no inwestujesz w coś, tak? No, na przykład szybszy laptop pozwoli Ci szybciej obrabiać zdjęcia, no to jest jakby no, też trochę Twoją inwestycją, ale także inwestycja w reklamę, to czego nie widać, tak, gołym okiem, która jednak przynosi Ci do tych Twoich słoików biznesowych, przynosi Ci dodatkowy przychód. I tak jeszcze na koniec to, czego nie zalecam, to z jednej strony nie zalecam stosowania procentowej pensji, to znaczy w zależności tyle, ile zostało Ci tych nadwyżek finansowych, taki procent sobie wypłacasz w kolejnym miesiącu. No, to może być czasem troszkę zgubne, bo jeśli zarabiasz dużo, dajmy na to, wypłacasz sobie jakiś tam określony procent tych środków, no to jest jeszcze ok. Jednak przyzwyczaisz się do otrzymywania takich kwot i w pewnym momencie zarobisz no ciut mniej, albo będziesz nawet pod kreską. No to ta procentowa wypłata no niejako nie będzie adekwatna do Twoich zarobków. W teorii nie powinieneś sobie w tym miesiącu wypłacać w ogóle pensji, no też oczywiście Troszkę śmieszne. No natomiast wiadomo, że ta pensja, którą sobie Ty wypłacisz w miesiącu, ustalona na sztywno, z nią możesz sobie dowolnie dysponować, czy zostanie Ci coś z niej, czy wydasz ją całą. O to się nie martwisz. Nie martwisz się, bo w tym wypadku Twoja firma jest zdrowa, no i wiesz, że nic poważniejszego no nie powinno raczej jej zaskoczyć. Czyli pamiętaj, jaki jest jeszcze plus wypłacania sobie tej swojej własnej pensji? Ano taki, że wypłacasz sobie raz i w miesiącu nie podbierasz. To, co firmowe, zostaje firmowe, to, co prywatne, zostaje prywatne. Dlatego też najlepiej mieć jeden rachunek prywatny stricte, na który tam przelewasz sobie pensję, no i drugi oczywiście firmowy, gdzie dokonujesz wszystkie rzeczy związane tylko z Twoją działalnością gospodarczą. No bo minus takiego podbierania może być taki, że w pewnym momencie, mimo iż na koniec miesiąca masz dużo tych pieniędzy, bo jeszcze podatki, które masz zapłacić, płacisz w przyszłym miesiącu. Ja na przykład, jeśli chodzi o Allegro, mam odroczone te płatności, płacę za poprzedni miesiąc w miesiącu kolejnym, więc no, tych pieniędzy troszkę się zbiera z tych prowizji. Natomiast dodatkowo dochodzą jeszcze przesyłki kurierskie, tak, które płacisz dopiero w kolejnym miesiącu, jakby firmy udzielają Ci niejako kredytu. Dlatego też no, podbierając cały czas te pieniądze, no może się okazać tak, że nagle no, po prostu zacznie Ci ich brakować na opłacenie bieżących rachunków firmowych. No a to nie jest zbytnio odpowiedzialne działanie, no bo przez to firma może Ci niestety upaść. To tyle na dziś. Myślę, że jakoś w jakiś sposób przybliżyłem Was do tego tematu, dlaczego powinieneś wypłacać sobie własną pensję. Natomiast ja znikam realizować zlecenia. Do zobaczenia.